To mógł być jeden z najtragiczniejszych dni w historii polskiej piłki. Polak, będący gwiazdą zagranicznego klubu, znalazł się na celowniku terrorystów. Jest rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy. Włodzimierz Lubański podbija Ligę Belgijską. Jego ogromna popularność okazuje się być nie tylko powodem do radości czy dumy, ale i poważnym zagrożeniem.
Którejś nocy miałem takie dziwne telefony. Odbieram jeden telefon, drugi telefon. No to, to nie była noc, to była to gdzieś jedenasta godzina wieczorem, jedenasta, tak w pół do dwunastej. Byłem zdziwiony, bo co chwilę tylko ktoś się pyta, Lubański? Ja mówię tak, co chcesz? Cichy telefon. Za chwilę to samo, za chwilę to samo.
Legenda polskiej piłki zignorowała te sygnały. Uznała, że kilka głuchych telefonów to przecież nie powód, by wzywać policję.
No i po godzinie dwunastej patrzę, a pod moimi oknami jest pełno policji. Policja przyjeżdża i przyjeżdża taki notabene kibic Lokeren, wchodzi do mnie do, do mieszkania. Zdziwiony, bo to po dwunastej godzinie on wchodzi i mówi: Włodek, czy ci się nic nie stało, czy coś się specjalnego stało? Ja mówię, nie, nic mi się nie stało, ale wiesz, miałem takie dziwne telefony jakieś. No właśnie, mówi, wiesz, bo najprawdopodobniej był zamach na, na ciebie.
Jak się później okazało, przed wielką tragedią Włodzimierza Lubańskiego uchroniła pomyłka zamachowców.
Ale poszli do mieszkania, w którym mieszka w tej chwili trener Wacenowski. I były strzały. No to potem z trenerem Wacenowskim, to był Czech, który mieszkał akurat w tym czasie na moim mieszkaniu, bo ja parę miesięcy wcześniej zmieniłem mieszkanie. Oni myśleli, że ja jeszcze na starym mieszkaniu jestem i poszli do niego i zadzwonili do domofonu. I on też był bardzo zdziwiony, że tak późno wieczorem ktoś do niego przychodzi. I przez domofon ktoś powiedział Lubański. I on myślał, że ja idę do niego. I otworzył im drzwi. Otworzył drzwi tym facetom, oni dwóch facetów. On, mieszkanie było na, na, na parterze i, był pię, i było piętro, bo to taki dwupiętrowy budynek był. No i ci dwaj faceci z pistoletami, z, z tymi, z maszynami, poszli do góry, weszli do góry. A on na dole otwierał drzwi, bo myślał, że ja idę do niego. Odwrócili się, zaczęli strzelać zaraz do niego. Zaczęli strzelać, uszkodzili mu rękę. Całe szczęście, że nie uszkodzili go inaczej, tylko uszkodzili mu rękę. On w, w takim szoku nawrócił, przez sypialnię wyskoczył i pobiegł w pola.
I uciekł z domu.
Włodzimierz Lubański otrzymał specjalną ochronę do momentu wyjaśnienia sprawy. Był to jednak bardzo trudny okres dla napastnika Lokeren.
Znaczy ja przez trzy dni miałem obstawę policyjną, no, córka do szkoły. Ja na zakupy, małżonka na zakupy, cały czas z obstawą jeździliśmy. Ja mówię, nie, no tak tutaj panowie to ja nie będę żył. No, wsiedliśmy, wsiedliśmy w samolot, polecieliśmy do Polski na tydzień. Po tygodniu tych facetów złapali, dowiedzieli się co i jak. I przez, przez to wszystko ja się dowiedziałem, o co chodziło. Oni chcieli mnie porwać żeby na wymianę. No. No i po tygodniu dostałem telefon, że, żeby wracać, bo gra ligowa była dalej, klub mnie potrzebował, żeby wracać jak najszybciej, bo już wszystko jest rozwiązane i tylko mi się zapytali, czy nie chcę jakiegoś odszkodowania moralnego. Ja mówię, panowie, dajcie mi spokój, weźcie, róbcie co chcecie, dajcie mi spokojnie tutaj żyć. A to, że, że, że może zapłaciłbym życiem za to, że jestem popularnym Polakiem, to, to dajcie mi spokój. No.
Belgijskie służby ustaliły, że za próbę porwania Włodzimierza Lubańskiego odpowiedzialni byli członkowie skrajnej organizacji Zakon Bojowników Flamandzkich.
Że ze względu na to, że byłem wtedy bardzo popularnym Polakiem grającym w Belgii, strzelałem prawie co tydzień bramki, więc często moje nazwisko pojawiało się w prasie. E, taka organizacja mm, ekstremiści tutaj belgijscy e, postanowili porwać Polaka za to, że ktoś zatrzymał ich kolegów na granicy w, w momencie, kiedy oni chcieli przemycać, zdaje się, dziecko do, do, do Belgii. No oni informowali, że zrobią jakiś ruch w stosunku do Polski, no i wybrali sobie akurat mnie, który był popularnym Polakiem, chcieli mnie po prostu porwać i, i, i wymienić na tych, którzy byli w więzieniu w Polsce. Niestety ambasada i, i wszyscy ludzie, którzy przecież wiedzieli, że my tutaj jesteśmy, bo ja nie byłem sam, bo był Janek Tomaszewski w tym czasie też grający tutaj, jeszcze byli inni koledzy moi, nie zostaliśmy poinformowani o tym, że są takie pogróżki w stosunku do tego, że mogą coś zrobić w stosunku do Polaków tutaj przebywających. No, padło na mnie i, i...
Sprawcy ataku otrzymali skandalicznie niskie wyroki. Z więzienia wyszli po zaledwie pięciu miesiącach. Na szczęście Włodzimierzowi Lubańskiemu później nikt już w żaden sposób nie zagrażał. Mimo tego pewien niesmak pozostał.
To znaczy miałem taki, taki, taki moment, o co to chodzi tutaj, prawda? Co to jest? No, no, no wie pan, człowiek przyjeżdża do kraju z, z chęcią kontynuowania kariery sportowej. Okej, zostaliśmy dobrze przyjęci, bo zostaliśmy dobrze przyjęci i tak dalej, okej. Udało mi się zrehabilitować po ciężkiej kontuzji, zaczynałem bramki strzelać. O, o, oczywiście prasa pisała o mnie i tak dalej, dalej, ale żeby do takiego czegoś doszło w pewnym momencie, żebym ja jako sportowiec był, był powodem tego, że, że, że nagle Chce się mnie porwać, żeby wymienić to na jakichś łobuzów? Nie, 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 to tego się nie spodziewałem.
Dzisiejszy odcinek był ostatnim z serii moich rozmów z Włodzimierzem Lubańskim, jednak tych, którzy jeszcze nie widzieli, informuję, że na kanale Zawód Typer pojawił się mój film, w którym to rozmawiam z Włodzimierzem Lubańskim na temat jego debiutu w reprezentacji Polski. Miał on wtedy szesnaście lat, więc myślę, że jest kilka ciekawych historii, tak więc zapraszam Was do tego filmu, no i do zobaczenia.